Siemanko, siemanko. Czasami tu siedziałem z Jacobem, dzisiaj siedzę sam. Jacob znów gdzieś pojechał. Wakacje i, i szaleje. Wiem, że tylko gdzieś pociągiem i powiedział, że wraca za tydzień, a później lecimy do Mielna. Yy, coś wam pokażę. No, rzucają ciuszki. Dwóch łobuzów na wspólnej. Będzie teraz w mojej ekipie. I Jacob też. Będziemy to dużo pokazywali, dużo ściągali. Fajny wątek. Więc zapraszam. A ja jako prawdziwy facet idę właśnie do kina na bajkę. Czekajcie. Nie mogę wyłączyć. Dobra. Idę na zajebistą komedię, czyli kolejną część epoki lodowcowej. Zaraz wam pokażę. No, idę dalej, idę dalej. W ogóle mam kartę Unlimited Cinema City, więc zapierdzielam na wszystkie filmy. Jacoba też namawiałem, ale on to nie jest taki kinomaniak ja. Oj. Czekajcie.
Muszę tylko kupić kompa i coś na urodziny.
O!
Się. Resztę jest.
Ciemność. Ciemność widzę.
No dobra, kociaki. Słucham. Zróbmy to. I co? Jak ci tam w środku? Co? Czekaj, czekaj. Jestem kotem! W kinach.
Jest tu wszystko, czego potrzebujemy. Świeże powietrze, czysta woda.